Siemanko, z tej strony New Holland, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jak widzicie, no jesteśmy znowu na wakacjach u wuja. Co, jedziemy z wujem. Nie tylko coś tam u niego, jak tylko coś tu się nie powaliło. Także widzimy się za chwilę. Dobra, już jesteśmy po cięciu, także co, jedziemy, wuja już wyjechał. Jedziemy oczywiście rzepakiem na pociąg, bo tam największa cena jest. O, widzę, o jasny gwint, co ten tam, ten wuja, ten chyba już pijany jest. Czekajcie sekundę, bo jak zwykle znowu się... Dobra, ja mam nadzieję, że nic się nie zrobi, nie skoczy się na tych doniczce kwiatów, hehe. Ja nie wiem, z czego tutaj się śmiać. Oczywiście wuja zostanie sobie na polu. Chyba. O, on skręca. Co, bo on nie chce blokować, a widzę, że Bogdan też tam jest. Ja nie wiem, co wujowi znowu odkleja. Stare lata to chyba pewnie chłop nie ma takiego dużego humoru jak kiedyś. Dobra, zajeżdżamy tutaj, ale dobra, już wam nie będę nagrywał. Widzimy się, jak już będzie pomagać u pana Bogdana przy słomie, bo jeszcze nie zebrał. Dobra, już. Dobra, zboże jest sprzedane, ponad 60 tysięcy za to wyszło. Także podzieliliśmy się z panem Bogdanem na pół. No jak widzicie, siedzę oczywiście pana Bogdanie w ciągniku. No teraz trochę inna motoryzacja niż u nas. To jest pewnie w kolejnym odcinku, no na pewno nie zobaczy, czy zbiera. Nie, bo w następnym odcinku już będzie akcja kukurydza. Potem będzie uprawa przedsiewna. Uprawę przedsiewną to pewnie będzie robił wuja, a ja będę latał przy sieczkarni.
Pewnie Fendta weźmie. Za tą kasę będziemy jechali, będziemy oglądać nowy ciągnik, bo postanowiliśmy, że sprzedamy jednak Fendta. W sumie nam długo służył. W sumie wymieniliśmy go na trochę większego, ale no co. Mniejszy ciągnik się przyda. Do oprysków na przykład czy siania. Bo ostatni rok już siejemy tym naszym silnikiem, bo zmieniliśmy na Nordstera. Ale bo ja postanowiłem, że coś większego będziemy brali, tak samo jak Bogdan będzie coś kupował za tego małego Masseya. Ostatni rok już nie będzie ładował, ale on będzie zostawił sobie tylko, żeby na porządek miał. Bo jeszcze tam zmieniali pasek tam z młodym. A wuja zas przyjechał tutaj, żeby pogadać z Bogdanem. No i to popatrzeć jeszcze, bo już nie w kukurydzy etap popatrzeć, czy dzikie tam jakieś nie są, czy nie. I jeszcze nie. No jeszcze te głupie biegi mi ciągle same skaczą. No co, to taka prasa to nawet ciekawa jest. A po akcji kukurydza to na pewno będziemy coś tam kminić jeszcze z ziemniakami, bo koło domu mamy jeszcze i jeszcze tam wiewele jeszcze sobie zrobiłem, tam leżą tam, nie wiem, z kilka miesięcy jeszcze chrupek tam stamtąd ze starej obory nie przywieźliśmy. I powiecie, co dalej z knurami? No oczywiście już świń już nie będziemy już hodować. Bo ja postanowił, że już nie będzie. No wiecie, no po tym wypadku, co był w pierwszym sezonie, nie w wakacjach, w sumie trochę było małych przygód. No na Gracie mam nadzieję, że takich wypadków już nie będzie. I jeszcze rozglądamy się za kombajnem. Piszcie mi jakieś małe kombajny. Nie wiem, czy powyżej Roxel czy Rajczwara, jak ma pan Bogdan. Na pewno nie jakiś New Holland, bo nie ma jakichś mniejszych New Hollandów. No najmniejszy to jest, nie wiem, taki trochę jak CL 1090. No i na tamtym polu będziemy siać sobie pszenicy, a na tym tam, gdzie jest kukurydza, to ja nie wiem jeszcze. No, dobra, wstecz ty do tyłu.
Nie wiem, możliwe, że na tamtym polu coś będzie siane. Jeszcze pan Bogdan planuje coś kupić i ma jedno, i ma jeszcze jakieś jeszcze jedno kupić. Ja nie wiem. No planował też jakiś ciągnik sobie jakiś wygodny to kupić. Powyżej 200 koni, żeby ten agregat uprawowo-siewny ten ciągnąć. No bo Massey trochę ma problemy. Pewnie mnie spytacie, co dalej tam u Andrzeja, Zbyszka i Ryśka. Ja jeszcze nie wiem, co dalej tam będzie. Ale mam nadzieję, że coś tam będzie. A jeszcze mam nadzieję, że uda mi się nagrać złote E3 na kanał. Bo ja planuję jeszcze jedną piosenkę nagrać przed Nowym Rokiem, żeby nie było. Jak wiecie, no jest złote E2, ale no co. No planuję nagrywać te filmy, żeby ich było jak najwięcej w dniu, tylko czasami ten internet u mnie to tak nie działa. No i tak mi wychodzi czasami. O, zaraz Bela będzie. Dobra, wypuszczamy my wielbłąda. Kurde, jeszcze 8 minut minęło. Dobra, teraz wsteczny do tyłu. Jak widzicie, no ja się zrobi to, tylko pan Bogdan tylko nie zebrał tego słomy i bel. Ale myślę, że jeszcze dla nas ten. No ja już robię tutaj ostatni przejazd. No i resztę to naszą zbelujemy. Zobaczymy, czy to w ogóle dźwignie, czy nie. Bo inaczej będę musiał wracać się do nas po ciągnik. No bo nasz Holland ma tego większego tura. A pan kurde, pan Bogdan nie ma.
Ale pan Bogdan robił takie wielkie, że mu się nie chciało. I to już będę tylko z moim wujem. Także palimy jego małego i będziemy jechać. Jeszcze widzę, że jeszcze kombajnu nie schował. Dobra, palimy tego małego pyrtka, no i jedziemy tego. Zobaczymy, czy to w ogóle dźwignie, czy nie. No bo jak wiecie, no. Pan Bogdan miał przecież tą 55 jeszcze. Ale powiedział, że nie będziemy wozili. Tak to ma. Dlatego po prostu. Oj. Właśnie o tym mówiłem. No i musimy śmigać chyba ciągnik nasz. Dobra, tym małym pyrtkiem już podskoczę. A ja wam dziękuję za oglądanie. W następnym odcinku już chyba zobaczycie akcję kukurydza, ale już ja już wykopek już wam nie będę nagrywał, bo przyjedzie taki wielki kombajn. I on tam powiedział, że nie chce być nagrywany. Także widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdro. Zapraszam was do niedługo na złote E3. Raz, dwa, trzy. Puszczam złote E, złote E3. Daję sztabki złota na ziemię, ale nie zostaje mi nic. Daję do banku i nic nie mówią. I on daje mi złote E jak trzy. Złote E. E jak New Holland. Hej, tutaj oto Agro New Holland, Agro New Holland, Agro New Holland.